Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na czytanie roczne i chciałabym na wstępie Wam też przypomnieć o tym, że przedłużam promocję świąteczną, czyli macie możliwość zakupu czytań rocznych z drugim wybranym przez Was czytaniem w cenie promocyjnej do końca stycznia, moi drodzy. Możecie też łączyć sobie różne czytania, czytanie przeznaczenie duszy, poprzednie wcielenia i tak dalej. Um, również sesje uzdrawiające, e, czytanie kronik Akaszy. Wszystko znajdziecie w opisie pod filmem bądź na królowa mocy kropka com. No dobrze, moi drodzy, no to zobaczmy, drogie skorpiony, jaki to będzie rok dla Was. Drogie skorpiony, jaki to będzie rok dla Was? Dwójka buław i dobierzmy jeszcze kartę Królowa Denarów. W tle czytania pokazuje się paź kielichów, czyli bardzo piękna i fajna energia. A więc jaki to będzie dla Was rok? To będzie czas, moi drodzy, podejmowania decyzji, podejmowania wyborów. To będzie czas również działania. Działania, ale ja czuję najbardziej w grupie, w parze, z kimś jeszcze. Um, przez jakiś czas możecie też mieć taki dylemat, możecie się zastanawiać właśnie, czy pójść w lewą stronę, czy w prawą stronę, um, jaką decyzję podjąć, tak? Co tutaj zrobić, żeby właśnie pójść do przodu, żeby było dobrze. Ale ostatecznie powiem Wam, że widzę tutaj przy Was energię działań ukierunkowanych na cel. Um, Królowa Denarów mówi też o tym, że pojawia się tutaj energia um, stabilizacji finansowej, stabilizacji materialnej, ale także pojawia się kobieta, kobieta, która jest bardzo taka spokojna, ciepła, wspierająca, um, opiekująca się też, czy Wami, czy być może też to Wasza energetyka, gdzie Wy będziecie po prostu tutaj się kimś opiekować, zwłaszcza jeżeli jesteście kobietami, jeżeli jesteście paniami, tak? No to właśnie tutaj pojawia się taka opieka nad młodszymi. Gdybyście byli mężczyznami, to bardziej czuję to w tę stronę, że z jakąś tutaj kobietą po prostu wspólnie podejmujecie działania i to Wam przynosi dobre korzyści.
Ten rok przynosi, moi drodzy, um, progres. Przynosi progres, ale tak jak mówię, najbardziej czuję tą energię w parze, z kimś jeszcze. Paź kielichów sugeruje, moi drodzy, że może tutaj jeszcze pokażę tą kartę. Paź kielichów to jest taka bardzo fajna i ciepła energia, energia spontaniczna, energia miłych niespodzianek, energia e, miłych, dobrych wiadomości, wiadomości karmiących Was, dających Wam dużo takiego ciepła w sercu, dużo takiego spokoju. No i też możemy tutaj, kochani, liczyć na przyrost weny twórczej. Mogą też być ważne dla Was dzieci, tak? Ok. Popatrzmy, jakie zwierzęta duchowe tutaj dla Ciebie, wyrocznia duchowych zwierząt. Wiewiórka. Uwierz w siebie. Tak, dokładnie tak jest. O tym właśnie mówi karta też dwóch buław, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest dla Ciebie czasem wiary w siebie, wiary w swoje umiejętności, wiary w swoje możliwości. Dla mnie też wiewiórka jest zapowiedzią sprytu, zręczności, ale także obfitości, ponieważ mamy tutaj pokazane żołędzie. Popatrzmy, co jeszcze z tej energii możemy tutaj wyczytać, jakie przesłanie dla Was. Jest powiedziane, że masz wystarczająco dużo mądrości i doświadczenia. Wszystko, czego potrzebujesz, jest na wyciągnięcie ręki. Masz dostęp w tym roku do obfitych zasobów, o czym też mówi właśnie energia królowej denarów. Natomiast te zasoby będą wynikiem Twojej pracy. Jest powiedziane, Twoje potrzeby zostaną zaspokojone, więc um, uwierz w siebie i czuj się bezpiecznie. Jest tutaj również podkreślone, że masz potencjał duży i niezwykle dużo mądrości i siły.
To jest też czas przypominania sobie tego, co potrafisz. Ok, zobaczmy dalej. Z wyroczni zaczarowanej mapy, jakie tu jest dla Was przesłanie. Smocza jama. Kochani moi, to jest podążanie w stronę nową, w stronę nieznaną. Smocza jama jest również zapowiedzią, że właśnie będziesz na nowej drodze potrzebował wykazać się tym, co już wiesz i tym, co umiesz. Jest tutaj powiedziane, że masz niezwykły system ostrzegania, który informuje Cię, kiedy sprawy zaczynają wymykać się spod kontroli. Za chwilę wkroczysz na niebezpieczne terytorium, nowe terytorium, więc stąpaj ostrożnie i obserwuj otoczenie. Droga, na której jesteś, będzie dla Ciebie ogromnym wyzwaniem, czyli czeka Ciebie bardzo duże wyzwanie, przede wszystkim związane z wiarą w siebie. Ale tu jest powiedziane, że zawsze jesteś chroniony i prowadzony boską ręką. To będzie czas Twojej odwagi. Nowe obszary czekają, by je odkryć. Wybór należy do Ciebie. Ale korzystniej będzie podjąć to ryzyko, niż pozostać w strefie komfortu. Wszystkiego dobrego, moje kochane skorpiony, i zapraszam Was oczywiście do skorzystania z pakietów świąteczno-noworocznych. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki dla Was. Aha, i jeszcze chciałam powiedzieć, że analizę dwunastu miesięcy, a także sferę miłości i pracy wykonuję w czytaniach indywidualnych, ponieważ uważam, że czytania indywidualne są bardziej trafne, zwłaszcza jeżeli jest nas coraz więcej. Wszystkiego dobrego, buziaczki i pa pa!